Siema ludziska, tutaj Frer, a tu będzie 36. część Zagrajmy w Metro 2033. W poprzedniej części zajmowaliśmy się walką z mutantami i dotarciem do wieży. I jak widać, udało nam się, właśnie spadliśmy z windy, którą jechaliśmy do góry, na nasz fart, tak. Maskę mam trochę poharataną, tak, no i zbliżamy się już do końca gry. Naszym zadaniem jest to, żeby wspiąć się na samą górę i ustawić laser, tak, żeby wycelował w to właśnie, można powiedzieć, w to miejsce, gdzie mieszkają mutanty, tak. Dobra. O, spierdzielaj, kolego. Się ode mnie. Dobra, dał mi spokój, idźmy dalej, tak. O, filtry. Pięknie. Maski niestety nie mogę, bo jest rozwalona, nie mogę jej wziąć. Okej. Fuck, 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 fuck. Sio. Dobra, możemy już iść. Tak, ten demon będzie dosyć nas nękać. Będzie nam przeszkadzać, ale my mamy w niego wylane. Tak. Dobra, idę już, idę. Okej. Nic się nie stało, nie przywalił nam ani nic. Dobra. Kurde, walony przyczepił się do nas jak rzep, tak? Okej, jesteśmy. Okej. Mhm. Maskę mam rozwaloną, to jest troszeczkę słabe, tak? Ale poza tym wszystko okej. Co to za kurde taki... O fuck! Zabij go. Znaczy musimy go zabić. Pieprzony. Kurde, walony musiał do końca dopiąć swego, ale i tak zdechnął wredne ścierwo. Fuck, ale za to młynarz został nieźle ranny i prawdopodobnie prędzej później umrze. Dobra, weźmy tego kałasza naszego. Znaczy teraz naszego, bo to był młynarza, tak. Byśmy mieli go w polis, ale nie chciałbym się go kupować. Mhm. Muszę iść, czyli na górę. Okej. Żeby właśnie laser dobrze działał. Mhm. Dobra. Tak, to jest właśnie nasze główne zadanie, żeby ten system naprowadzania może być na samą górę. Mhm. Żeby go właśnie na górę, może powiedzieć, położyć i żeby, może powiedzieć, był lepszy sygnał, czy coś w tym stylu. O, teraz będą quick time eventy. Dobra. Udało mi się wskoczyć, nic się nie stało. Dobra, i teraz na pałę będę naciskać E. Tak. Dobra, dawaj, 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 Artiom. Tak na pałę w ogóle ogółem naciskam E, tak.
Bo później, kurde, w rytm się wbić to jest trudno, naprawdę. Więc wolę przez cały czas. Okej, już prawdopodobnie jest okej. No dobra, jesteśmy coraz wyżej, jest coraz lepiej. Tak. O, tu raczej już chyba nie pójdziemy. Tak, więc... A nie, dobra, to tam musimy iść. Tak za ciekawie nie wygląda ta wieża radiowa w ogóle. Tak, o, filtry przydadzą nam się. No, najwyżej będę miał tą rozwaloną maskę, ale dobrze. Byłoby gorzej, jakby nam pękła. I kurde, to byłby Saigon, prawdopodobnie byśmy, można powiedzieć, wyautowali, tak byśmy umarli. Dobra. Ciemni będą znów do nas przemawiać. Słyszę was, tak. Tak, też was rozumiem. Teraz młynarz chce z nami, można powiedzieć, coś tam pogadać czy coś. Zgaśmy tą lampkę, bo jesteśmy już dosyć wysoko. Tu będzie demon. Masz kilka kulek Łajzo, żebyś się odczepiła. Tak, ten zasrane demony. Dobra, wchodzimy coraz wyżej. Dobra, kucnijmy. O, dobra. Ja bym, kurde, tak bał się iść po tej wieży. Tak, blacha i można powiedzieć blacha zamocowana. Raczej luźna blacha już na, może być metalowych prętach. Dobra. Teraz będzie Quick Time Event. Tak, więc na pałę znów wciskamy E. I te Quick Time Event właśnie pojawia się nam pod sam koniec gry i najwyżej kiedy nas mutant obali. Dosyć mało były one zastosowane, mogły być więcej zastosowane, ale mi to może być nie przeszkadza. W ogóle fajnie, że są, ale nie obraziłem się na to, można powiedzieć, że nie ma ich więcej. Tak, no to wisisz, można powiedzieć, propos tych Quick Time Eventów. Tak, teraz na pałę wciskam E, bo później trudno mi się wbić w rytm, jak kurde pokaże mi się, że mam nacisnąć E. Dobra, już wszystko jest ok. Tak, dobra. Tak, to podciągnąć się. To jest cholernie trudno. Dobra. Ok, jesteśmy już prawie na samej górze. Tak. Dobra, no to do góry. Ja chyba już nie będę przerywać, po prostu zrobię długą część, tak? No, trochę ludzi zabiłem, więc niestety nie kłamią. Tak, może być ciemni będą chcieli nas powstrzymać, żeby zniszczyć właśnie ich ich może być gniazdo, coś w tym stylu, ale my nie zniszczymy tego gniazda, bo naprawdę ciemni chcą nam pomóc. Tak, i to będzie dobre zakończenie. To drugie zakończenie złe, czyli zniszczenie ciemnych, to będzie właśnie miało... To właśnie takie zakończenie będzie wzorowa... Dobra, czekajcie, dajcie mi 5 minut. Chodzi mi o to, że W Metro 2033 Last Light, można powiedzieć, będzie to zakończenie, że zniszczymy po prostu właśnie fabuła będzie od tego zależeć. Także, kurde, akcja Metra 2033 Last Light będzie po tym, jak zniszczymy właśnie gniazdo ciemnych, tak, a nie ocalimy ich. Więc Artem ma sam do roboty, można powiedzieć, zadanie. I kurde właśnie musi ocalić ludzi, a dobre zakończenie tutaj w tym metrze jest takie, że po prostu ocalimy, no nie pozwolimy, żeby to rozwaliło ciemnych, te rakiety, i wtedy oni nam pomogą i będzie o wiele lepiej. Tak, przybyłem, żeby was zniszczyć. Oni będą chcieli nas zatrzymać. No, można powiedzieć, dla mnie ja bym ich, kurde, nie niszczył, bo oni nam nieraz, kurde, nam pomogli, na przykład z Bourbonem, z Anomalią, na początku gry w karawanie, właśnie duch, weszliśmy raczej w ducha ciemnego. Po prostu duch ciemnego nam pomógł ocalić życie, kiedy anomalia nas pochłonęła, więc dosyć dużo razy nam pomogli. Tak, no i zaczyna się już teraz ostatnia misja, a nasz bohater zemdlał znów, tak. I w ogóle właśnie mówią, były też niedawno, w tych poprzednich misjach właśnie, że nasz bohater mdlał i cienie chciały mu pomóc, mówił zobacz światło i takie inne, więc ja im pomogę, znaczy ja ich nie zniszczę, tak. Wiem, troszeczkę mówię tak, muszę powiedzieć pomieszanie. Dobra, tu nic nie ma. Trochę można powiedzieć tak średnio to wygląda. Chodzi mi o to, że właśnie te kamienie to wszystko tak dosyć dziwnie wygląda, tak? Dobra, idziemy dalej. Dobra, i już jesteśmy, tak? Chciał nas wypchnąć, ale fuck, Artem, spokojnie. Jest bardzo wysoko, jak raczej spadniemy, to na pewno nie przeżyjemy, więc nie idź do... Do tyłu idźmy, do tyłu idźmy, tak, żeby nie spaść. No i zobaczymy, czy powstrzymacie mnie, tak. Już jest finał. Fuck, <laughs> a to czasami tak właśnie się dzieje. Dobra, kontynuujemy. Dobra. Teraz jesteśmy w całym tym świecie z kamienia. Tak. I musimy właśnie przed nimi uciekać w tym labiryncie z kamienia. Goni nas, widać ten ciemny. Na razie musimy przed nimi uciekać. Ło. Mhm. Dobra, teraz... Aha, teraz to będzie... Tu coś jest, jakiś ogień. Tak. I teraz muszę iść w przeciwną stronę. Ładnie. Fuck, sio. Nie poddam się, nie zabijecie mnie. Tak.
Nie, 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 nie złapiecie mnie. Tak.
Артем!
Dobra, idziemy. Tak. Siup. I teraz będzie taki troszeczkę inny labirynt, raczej tunel z kamieni, tak. Dosyć niezłe fazy, tak. Niezły świat mają ci obcy. Okej. I skaczemy teraz, żeby nie spaść, to jest najważniejsze. Przed ciemnymi i tak uciekniemy. Dobra. Uciekniemy przed nimi na pewno, tak. Ho, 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 ładnie, ładnie, ładnie. Tu chyba musimy skręcić, mi się wydaje. Tak. Teraz ładnie i okej, na razie jest okej. Teraz tego tutaj. O, dobra, nic się nie stało, poczekajmy, niech kamienie się zrobią i idźmy dalej. Tak. I tak właśnie wygląda finał. Idziemy po labiryncie i takie inne, ale zaraz się zmieni to, tak? Nie zatrzymam się. Dobra. Widać jak co, tutaj jest właśnie Hunter, tak? To jest Hunter.
Врагов надо истреблять.
I ten ziomuś, który strzelał z rewolweru do ciemnego, kiedy jechaliśmy karawaną, to był prawdopodobnie Artem. I teraz musimy go zastrzelić. Niestety nasz bohater jest niemową, więc nie odpowie, tak?
Каждый пожинает то, что посеял, Артем.
No i to jest właśnie z tej cerkwi,
Насилие порождает насилие, и за смерть платят смертью.
jak mówi Chan. I właśnie jak, można powiedzieć, gadaliśmy z Chanem, to wtedy nam odblokowywało się dobre zakończenie, tak?
Те, кто не испытывает сомнений и не знает раскаяния, никогда не вырвутся из этого круга.
I musieliśmy jeszcze troszeczkę, można powiedzieć, dialogów posłuchać, tak? I my rozwalimy to.
20 секунд до завершения процедуры захвата цели.
Боль, смерть, предотврати, спаси.
10 секунд до завершения процедуры.
Dobra. No. Jak widzicie, chcą pokoju i takie inne właśnie. No, ja w ogóle wybrałem to dobre zakończenie, niezłe, że właśnie pozbyliśmy się ciemnych, zabiliśmy ich. I musimy sobie sami radzić z problemem. Niech lepiej też nas wspomogą ciemni. I też, żeby pokazać, że ludzie nie są, może powiedzieć, wrogą rasą. Tak, no i pomogą nam, właśnie naszemu bohaterowi pomogli nam, żeby nam pomogli wyjść z tego całego gówna postapokaliptycznego, tak?
Какой-то мудрец сказал, если мы не покончим с воинами, Wojny покончат с нами.
Kurde.
И я сумел остановить хотя бы одну войну.
O, dobra, jest napis.
Тогда я не смог бы точно объяснить, почему я пощадил черных.
No jak widzicie. Dobre zakończenie.
Но понял. Мои кошмары, в которых я видел черных, были их попыткой связаться со мной. Не знаю, стал ли я первым человеком, с которым они установили контакт, но я точно не буду последним. И будущее, наше будущее, расстилается перед нами, как бесконечный туннель метро. И, может быть, однажды мы заслужим свет в конце этого туннеля.
No i widzicie, że przyszłość ludzi jest pewna, jest lepiej. I ja wybrałem właśnie to dobre zakończenie. Tak, to może powiedzieć, to dobre zakończenie w ogóle kończyło fabułę Metro, a to złe, może powiedzieć, kontynuowało fabułę Metro 2, będzie kontynuować fabułę Metra 2033 Last Light. No ja wybrałem to dobre, żeby nie likwidować ciemnych, oni pomogą Artemowi, tak? I problemy zostaną rozwiązane. No i w ogóle propos gry Metro, dosyć fajna gra, naprawdę fajna, która moim zdaniem dla mnie dała trochę do myślenia. Dlaczego? Pokazała właśnie, co może zrobić broń, tak? Co właśnie człowiek może zrobić z bronią. Na przykład właśnie tutaj na tym przykładzie bomba atomowa, która zniszczyła cały świat i zniszczyć nie zniszczyła, ale na pewno nieźle wszystko rozwaliła. I właśnie chodzi tutaj o broń i że człowiek niestety wynalazł broń atomową, która właśnie może siać takie spustoszenie, tak? No i chyba to już wszystko, co bym raczej chciał powiedzieć już propos całej gry. Fajna, krótka. Już się powtórzę, że dała mi do myślenia propos właśnie tej bomby atomowej. Też strzelanka dobra, tak, może jest krótka, ale mi daje do myślenia. Tak, no i kurczę, jakby to złożyć bardziej w zdania. Chodzi o to właśnie, kurczę, że człowiek właśnie z tą bronią atomową, żeby nie używał jej bez niemyślenia, tak, żeby nie doszło do tego, co w grze jest pokazane, bo to byłoby bardzo, bardzo złe, tak, i byłoby za nieciekawie. To jest ludziska, no to już raczej koniec. No ja będę się z wami żegnać. Dzięki za oglądanie, nara.